Bartosz Bednarczuk, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mysłowickiego Przewodnika Historycznego. Doszło do małej zmiany planów, a to ze względu na specjalną okazję. Aczkolwiek o pocztówkach, fotografiach i mapach, o których wspominałem w ostatnim odcinku, porozmawiamy w kolejnym. Dziś gościem specjalnym będzie Mieczysław Budziński, który od osiemdziesięciu lat, a dokładnie to którego rodzina od osiemdziesięciu lat prowadziła i prowadzi jeszcze zakład zegarmistrzowski. Tą specjalną okazją jest właśnie fakt, że pan Mieczysław Budziński po osiemdziesięciu latach prowadzenia rodzinnego interesu przekazuje zakład swojemu uczniowi. Skupimy się na historii rodziny Budzińskich, ich zakładu, ale również historii zegara strefowego, który aktualnie można oglądać w Muzeum Miasta Mysłowice. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na kolejny odcinek Mysłowickiego Przewodnika Historycznego. Dzień dobry, Panie Mieczysławie. Po pierwsze, bardzo cieszę się, że możemy się spotkać w moim programie Mysłowicki Przewodnik Historyczny. Po drugie, no może zaczniemy z grubej rury, jak to mówi młodzież. tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok, taki, taka data widnieje na szyldzie pańskiego zakładu zegarmistrzowskiego jako rok założenia. Czy może pan coś więcej powiedzieć? Jak to się stało, że już od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku państwo jako rodzina prowadzicie ten zakład?
No, mój ojciec Wacław Budziński uczył się zawodu zegarmistrzowskiego i urodził się w ogóle w Poznaniu, w wiosce takiej Kokoszczyn, gdzie podjął zawód zegarmistrza naukę. I on się wyuczył tego zawodu, ale oczywiście kolej rzeczy polegała na tym, że wojna wkroczyła i musiał być zaangażowany w te działanie różne. I w czterdziestym czwartym roku tu do Mysłowic przyjechał i zatrudnił się w firmie pana Garcarczyka. I jako już czeladnik został przyłączony do tej firmy. No i w czterdziestym piątym roku, w czterdziestym piątym roku dwudziestego siódmego stycznia zostało miasto Mysłowice wyzwolone. I to, o ile pan pozwoli, powiem, jaka to była, bo to dość specyficzne wyzwolenie było. Na zasadzie tej, że jednak podłożono w tej firmie Garcarczyka granat, żeby wysadzić kasę, tak, żeby ją łatwiej rozebrać. Ale ten granat spowodował, proszę pana, więcej szkody niż pożytku, bo spadł ten zegar, który tu oglądamy. On podmuch spowodował, że spadł. Szyby wystawowe też popękały i, i, i były, że tak powiem, pełno tego gruzu się nagle zrobiło. No i ten zegar był uszkodzony.
Proszę sobie wyobrazić, że już dwudziestego ósmego stycznia został przez władze, które przejęły miasto Mysłowice, znacjonalizowany ten zegar, pomimo że był uszkodzony. Ale to spowodowało to uszkodzenie, że on w firmie został. A firma została w czterdziestym piątym roku w maju otwarta jako ten, bo musieli długo odgruzowywać ten sklep. Kilka miesięcy to trwało. Potem jeszcze byli szabrownicy, którzy przechodzili przez ten sklep, więc...
Ale już w maju czterdziestego piątego roku ten zakład przejął pański ojciec Wacław Budziński.
A już w, w styczniu go wykupił i opłaty porobił, że tak powiem, wszystkie, o ile chodzi o firmę pana Garcarczyka. Ale ten zegar to ma historię jeszcze wcześniejszą, nie tylko czterdziesty piąty rok.
No tak, no ten zegar ma przede wszystkim wisiał w zakładzie pana Weissa. Czyli w tym samym miejscu, tylko że wiele, wiele lat wcześniej.
Tak, on został zamówiony y, przez firmę, która prowadziła, no, jak to można powiedzieć, emigrację całych rzeszy ludzi. Tu miliony przeszły przez te miasto i firma, która to założyła, spowodowała, że zamówiła u Gustawa Beckera w Świebodzicach ten zegar. To było dość specyficzne, bo chodziło o to, żeby na, za pomocą jednego mechanizmu chodziło dziewięć mechanizmów jednocześnie. No i te zadanie podjął się Gustaw Becker do wykonania i wykonał takich zegarów dwa. Jeden dla Mysłowic, gdzie była stacja, yy, w której ludzie musieli po tydzień, dwa przebywać, żeby w ogóle wszystkie papiery załatwiać. I Hamburg, gdzie był drugi zegar, yy, pokazujący też różne strefy czasowe. I to jest dość wyjątkowe, że nie ma więcej egzemplarzy tych zegarów. To są dwa na świecie. Ten drugi w, jakoś zawędrował do Stanów Zjednoczonych i tam jest w prywatnych kolekcji, yy, który zrobił innowację w tym zegarze, polegającym na tym, że tam jest zrobiony centralny sekundnik dodatkowo. I ta innowacja jak gdyby <laughs> zmieniła fakt, że to zostało, że tak powiem, wywiezione tam, tak, do Stanów Zjednoczonych.
No ale ten, ale że tak panu przerwę, panie Mieczysławie, ale ten jest tutaj w Muzeum Miasta Mysłowice i ja słyszałem, że pan raz na dwa tygodnie go nakręca.
Ale ten, tak, tak jest. On musi być nakręcany, ale ma taką y, długość wahadła, y, ciężarów, y, że on może dwa tygodnie chodzić. Ale jak właściwie co tydzień nakręcam, bo wtedy nie, nie jest tak, że idzie do końca waga, która jest za tym zegarem stojącym schowana.
Ale y, jego specyfika jest dość wyjątkowa i proszę sobie tylko wyobrazić, jakiej klasy musiał być to zegarmistrz pan Gustaw Becker, który zlecając to wykonanie, wpadł na taki genialny pomysł tych przekładni i możliwości tworzenia czasu strefowego. To był na tamte czasy duże wydarzenie. I ten zegar przyciągał tłumy ludzi do okien wystawowych. Bo on był u nas do sześćdziesiątego pierwszego roku. W sześćdziesiątym pierwszym roku mój ojciec zmarł.
Ale powiedział pan, że gdy przyszli żołnierze radzieccy, chcieli wysadzić kasę, uszkodzili zakład, uszkodzili też zegar, bo on spadł.
Tak.
To kto go później naprawił? Pański ojciec?
Tak, mój ojciec zajął się tym i dlatego on był w naszym warsztacie dalej, tak? Gdzie to już nie był Garcarczyk, nie był Weiss, tylko był Budziński Wacław. I on ten zegar, że tak powiem, podjął się jego naprawy. I póki ojciec żył, to on w naszym zakładzie do sześćdziesiątego pierwszego roku był. Ale potem y, poszedł na wystawę do planetarium w Mysłowicach i tam został do dwa tysiące siódmego roku. Dopiero działania, bo ja się starałem wcześniej ten zegar jakoś odzyskać, mając nadzieję, że będzie mógł być w moim sklepie, tak?
Ale mówi pan o planetarium w Katowicach.
W Katowicach, w Chorzowie, no właściwie Chorzów.
W Katowicach. W Chorzowie.
I tam do dwa tysiące siódmego roku przebywał. Fatalnie dla tego zegara to było jednak, bo on był zrobiony nie tak, że jak w tej chwili wisi, tak jak było to zaplanowane na niego na samym początku, tak, już w konstrukcji. On był do skrzyni wmontowany, drewnianej, którą zrobiono. Gdzieś te zdjęcie jest chyba na tym reklamie, która tu wisi. I ludzie, którzy przechodzili, zwiedzali planetarium, bardzo im się podobały te wskazówki, szczególnie Moskwy, kręcono i je po prostu niszczono ten zegar, tak? Na zasadzie, że tak powiem, ten. Wszystkie te wskazówki są na nowo zrobione, na podstawie, że tak powiem, zdjęć i tak dalej, jak były one stylizowane. Cały ten zegar przeszedł naprawdę gruntowny remont. Był bardzo zniszczony, wypracowany i większość kół, które tu są, są zrobione na nowo. Tu naprawdę bardzo dużo takich fantastycznych zegarmistrzów. Pan Franciszek Wiegand, który jest postacią w całej Polsce, a nawet w Europie, o ile chodzi o konstrukcję i zegary. On był też przy tej renowacji. Był też pan Myśliwiec z Panewni, który no, doskonały zegarmistrz. I ja, i mój pracownik yy, Kilian Marian. Wszyscy razem ten zegar tutaj w muzeum żeśmy go reperowali. Wynajęte było całe to pomieszczenie i tam rozebrany był ten zegar w drobny, w drobny mak.
Wszystkie elementy poza tym jeszcze pozłociliśmy, bo one były tylko powlekane, a w tej chwili są wszystkie elementy pozłacone, czyli nie będzie trzeba już w przyszłości czyszczenia, jakichś tak prac kłopotliwych. No i, no, tak?
Panie Mieczysławie, ja, zostawiając już jakby temat zegara, bo o nim pewnie można opowiadać i opowiadać.
Tym bardziej, że to się kocha, tu ojciec to dotykał. Proszę pana, to jest taka emocja przy tym zawsze.
Rozumiem, ale właśnie o tego ojca chciałem się zapytać. Pan jako dziecko pamięta te swoje pierwsze wizyty w jego zakładzie?
Tak, tak.
Co może pan o tym powiedzieć?
Proszę, proszę sobie wyobrazić, że ja, tak, no bajtel, ale ja nawet nosiłem w menażce obiady ojcu i mamie do, do ten, mając lat siedem, do warsztatu, tak?
Oczami bajtla.
Ale on się zmienił, bo był pierwszy warsztat ojca na Stalina cztery otwarty, a potem Pszczyńska i różne nazwy. I tam był do pięćdziesiątego szóstego roku ten warsztat. W pięćdziesiątym szóstym roku mój ojciec zrobił mistrza zegarmistrzostwa i wtedy zatrudnił też czeladników. No i założył też firmę jubilerską ze złotnikami. Taki pan Jabłoński, który w Mysłowicach był bardzo znanym zegarmistrzem, pan Kidawa. I oni tworzyli taki sklep jubilerski jeszcze po Garcarczyku przez kilka lat. Ale później ojciec jednak rozstał się ze spółką i założył na ulicy Grunwaldzkiej swoją firmę. Tam mniej więcej, gdzie jest Foto Czarnecki. Ale po, po jakimś roku musieli się przenieść na drugą stronę. Mniej więcej na wysokości, gdzie jest w tej chwili kapliczka, mieścił się warsztat, który ja pamiętam, do którego przynosiłem te obiady. I to robiło wrażenie, że jak ja przychodziłem tam i na przykład ten, to zawsze się musiałem przepychać, bo było przed wystawą wiele osób. Dużo dzieci przychodziło, szkoły, różni yy, ludzie, którzy z miastem byli złączeni. Yy, także widać było autentycznie zainteresowanie.
I to wtedy gdzieś tam ta pasja zegarmistrzowska w panu zaczęła kiełkować.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Dopiero jak już miałem te siedem czy ileś lat, ojciec trochę zaczął chorować. I on mnie woził do szkoły samochodem. Mieliśmy taką Lancię pierwszą, taką, to jak to jeździło pod mostem w Mysłowicach, to szum był straszny. I przezwisko było nawet takie, proszę sobie wyobrazić, że mnie Lancia przezywali w szkole, tak? Ale to miałem ojcem styczność. On mnie zaczął uczyć rysować. On mi zaczął montować i kupił mi takie młodego technika, klocki jakieś tam i tak dalej, różne.
I uczył mnie pewnej precyzji. Ja sobie nawet nie zdawałem z tego sprawy, to była zabawa, tak? Potem wziął mnie do warsztatu i, i pokazał mi całą skrzynię rzeczy i kazał mi posegregować te rzeczy. A ja miałem siedem osiem lat, tak? I to zaczęło mnie ten, ja potrafiłem siedzieć kilka godzin przy tej skrzyni i ją tam, że tak powiem, rozdzielać na rzeczy podobne do siebie, tak? Ale to było wszystko właściwie takie z tych zainteresowań. Kilkakrotnie tam przebywałem z ojcem, ale w sześćdziesiątym pierwszym roku ojciec zmarł. I tu się zakończyła, że tak powiem, ta możliwość przekazywania jego wiedzy, jego, jego sztuki, którą on naprawdę posiadał.
Jaka była dalsza historia? Jeżeli on zmarł, to kto zajmował się zakładem do pańskiej pełnoletności i do pańskiej decyzji o, o zegarmistrzostwie?
Na prawach wdowich moja mama przejęła władzę nad firmą. Po śmierci ojca zostali tam jego czeladnicy. Pan Dębecki, pan dwóch jeszcze Heńków takich było. Ja miałem okazję ich poznać, tak? Bo yy, no, mama na tych prawach wdowich prowadziła, ale nie była zegarmistrzem. Z tym, że po prostu no, miała trochę lat wprawy, będąc przy, przy ojcu, pomagając mu w obsłudze klientów. I ja podjąłem decyzję, że nie będę szedł w jakieś tam szkoły i inne, bo ja mam rodzeństwo, które bardzo dobrze się uczyło i, i, i gdzieś tam studia, a ja po prostu do zawodu. I to mi zaczęło sprawiać przyjemność i rozwijałem się, z tym, że miałem trudności, bo moi mistrzowie, którzy mnie uczyli tego zawodu, jak gdyby nie chcieli mi wszystkiego przekazać od razu. I ja nie zdawałem egzaminu po trzech latach czeladniczego, tylko po czterech latach. Musiałem się douczyć toczenia, bo tego mnie nie nauczono w mojej firmie, tak? Którą mama prowadziła. I więc jeździłem do zegarmistrzów znajomych mojego ojca i oni przez rok mnie nauczyli tego, to, co już się zapomina w zegarmistrzostwie, czyli sztuki toczenia, polerowania, używania narzędzi, jeszcze nawet tych starych, które tutaj niektóre są. No, więc ta sztuka zegarmistrzowska z tradycją, a nie tylko wymiana czy coś, tylko taka naprawa rzetelna.
Czyli zegarmistrzem pan w którym roku został?
Yy, czeladnikiem, yy, tak, bo w siedemdziesiątym szóstym zrobiłem egzamin, ale po czterech latach, czyli miałem gdzieś dziewiętnaście lat, tak, jak zrobiłem, to było gdzieś to około lat końcówka sześćdziesiątych.
Czeladnikiem.
A w siedemdziesiątym szóstym roku zrobiłem egzamin. Mój ojciec zrobił egzamin mistrzowski, mając trzydzieści trzy lata, a ja dwadzieścia pięć lat, tak?
Ale mm, ten zawód dalej ma jeszcze szansę, ale jest trudno.
No ale właśnie, proszę mi powiedzieć, czyli od siedemdziesiątego szóstego roku już w, pełnoprawnie, z papierami, z certyfikatem świadczy pan usługi zegarmistrzowskie.
Tak, tak, ale to nie był jeszcze mój warsztat, bo mama prowadziła go na prawach wdowich.
To nie...
I jej to sprawiało tyle radości, że chodzi do tej pracy, że jest szefową, że jeszcze od niej coś zależy, że tu nie było nacisku, że ja muszę mieć firmę. Wprawdzie przyjęli mnie do cechu, należałem już do cechu jako osoba współpracująca z mamą, ale mama cały czas była pełna no, miłości do tego sklepu. Ona go tworzyła z ojcem. I dopiero w momencie, kiedy ja wyjechałem do Stanów Zjednoczonych, tam na kilka miesięcy i coś tam robiłem, że tak powiem, w tym kierunku, wracając, mama postanowiła, że, ten, że już nie będzie funkcjonować dalej i że wreszcie mi ten sklep oddaje. Przyjąłem to z bardzo dużą radością, chociaż z dużym opóźnieniem, bo już to było trzydzieści parę lat, jak miałem tak przejąć. I w osiemdziesiątym drugim roku otworzyłem własną firmę. No i do dzisiaj ją mam, z tym, że zmieniłem zakład zegarmistrzowski na firmę zegarmistrzowską w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy przyszedłem tu do wybudowanego Reala, potem Auchan. I tam dwadzieścia jeden lat prowadziłem firmę, łącznie z firmą Jest Biżuteria, czyli był to salon i taka, że tak powiem, większy prestiż.
Jak pan wspomina te lata pracy tych wszystkich mysłowiczan i nie tylko odwiedzających pana?
To jest dość fajna sprawa, bo ludzie przychodzą do firmy jakby do siebie i ktoś znał ojca wiele lat. To są pokolenia już osób, które przychodzą i nawet te osoby, które wyjechały, przyjeżdżają po kilku latach do Mysłowic, to z jakimś sentymentem wspominają to miejsce, tak? Już w tej chwili mało kto wspomina ojca, ale jeszcze coś ja znałem, tak? Są jeszcze takie osoby, które mówią, że znali osobiście ojca. Także yy, to jest dość wyjątkowe. Ja zmieniałem kilka razy miejsce, bo nawet było na Świerczewskiego, a teraz Armii Krajowej yy, sklep, który mieliśmy, yy, bo była wyburzona po prostu pierzeja grunwaldzkiej, tak? I ten sklep zniknął. No więc dostałem możliwość działki wykupienia w Mysłowicach i wybudowałem taki pawilon, gdzie tam kilka lat byłem, on był obszerny i mogłem uczniów szkolić. Wyszkoliłem ich trzynaście.
Panie Mieczysławie, ale tak jakby dochodzimy trochę już do końca tej rozmowy i do sedna naszego spotkania. No bo jak dowiedziałem się ostatnio, pan przekazuje zakład. Przekazuje, sprzedaje, ktoś inny będzie go już prowadził, czyli jakby pańska historia i przygoda z zegarmistrzostwem pod szyldem Budziński, szyldem, tak jak wspomnieliśmy na samym początku, który wisi dumnie od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, się kończy.
Tak, ale to też coś we mnie trudno jest z tym się pogodzić, ale musi ten fakt nastąpić. Nie ma sukcesji. Nie ma w mojej rodzinie nikogo, który by mógł przejąć ten, tą firmę. W związku z tym osiem lat już przeciągnąłem emeryturę. Nie będę mówił o tym, że no trzeba już zakończyć ją jakoś godnie. I podjąłem, że to będzie właśnie w osiemdziesiątym roku założenia firmy mo-, przez mojego ojca. Ale to jest to, o czym pan wspomniał. Mój uczeń, który trzydzieści pięć lat ze mną współpracował, pan Adam Tomalczyk, będzie kontynuował w tym samym miejscu na Bytomskiej dwa firmę. Co jak mówię klientom, to jakoś im to łatwiej przychodzi, że o, to miejsce, bo przyzwyczajenie, tak? To też jest druga natura człowieka i to ciągnie ich do naszego sklepu jeszcze.
Panie Mieczysławie, pozostaje mi życzyć, aby ta emerytura była spokojna, udana, jeszcze pełna przygód. Pewnie znając pana, nie znam pana długo, ale tak jak pana, pana patrzę, to myślę, że dalej będzie pan naprawiał zegarki. Być może już nie komercyjnie, ale dalej się będzie pan nimi zajmował, bo chyba z tym się nie da rozstać, tak mi się wydaje.
Tak, ale może już nie tak, żeby móc wykonywać go, tak? Bo ten kręgosłup jednak zapracował trochę, więc, ale pisać, coś spisywać, jakąś historię szukać. Tyle jest ciekawych rzeczy, tyle firm, które tworzyły, tyle lat przecież zegarmistrzostwo istnieje, że tu nie ma końca jakichś poszukiwań. Ciągle coś się odnajduje. Jest piękna sprawa, bo są zegarmistrzowie, którzy mają coś takiego jak kolekcje, że zbierają, że się ludzie kojarzą w jakichś klubach miłośników zegarów. Ten zawód niestety zamiera. Ja chcę to powiedzieć panu na końcu, bo chcę przede wszystkim podziękować wszystkim klientom, że nas odwiedzali i podziękować za to, że, że mogłem im służyć. Dziękuję bardzo. Ale to, co mnie najbardziej smuci, to to, że będąc przewodniczącym Komisji Egzaminacyjnej przy Izbie Rzemieślniczej, dziesięć lat byliśmy jedyną firmą w kraju. Teraz jest kilka. W Krakowie, w Gdańsku, w Poznaniu, w Warszawie.
Jest tych komisji kilka, ale nikt nie uczy się tego zawodu. I to jest smutne.
No, z tą smutną refleksją musimy widzów zostawić, ale tak jak mówię, jeszcze raz życzę panu udanej emerytury, spokojnej, dalszego grzebania przy zegarkach, naprawy i przede wszystkim szczęścia z tym związanego, bo jak pan o tym opowiada, no to aż dusza, dusza rośnie, serce rośnie, dusza się śmieje, bo widać, że mamy przed sobą pasjonata i człowieka, który faktycznie po prostu od osiemdziesięciu lat praktycznie tam trochę mniej był z tym zakładem związany. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.